Gwiezdni bohaterowie nadchodzą. W dzisiejszym materiale moja analiza najważniejszych fabularnych wydarzeń z piątego odcinka specjalnego o nazwie Miraculum Tokyo Stellar Force. Hej, witajcie, ja jestem Olchus, oglądajcie do końca i zapraszam do oglądania. Moi drodzy, jesteśmy już po emisji i muszę powiedzieć, że był to ciekawy odcinek, pełnoprawny z serii Miraculous World, taki jak Szanghaj czy Nowy Jork. Tylko tym razem Marinette wyrusza do Japonii, a w fabule splata się kilka historii, z których jedna rozgrywa się równolegle, w zupełnie innym miejscu. Więc mamy podróż Marinette do Tokio, za którą kryje się też niedomknięta historia miłosna Kagami oraz debiut nowej, początkującej ekipy tokijskiej bohaterów, Gwiezdnej Drużyny. Pojawia się także motyw najwyższego, tajemniczej istoty znanej już z paryskiego odcinka specjalnego, a do tego finałowa scena z Czarnym Kotem w Nowym Jorku, która, jak widziałem po waszych komentarzach, najbardziej was zainteresowała. Dlatego właśnie o niej opowiem na samym końcu materiału, razem z wątkiem najwyższego, by zachować pełną chronologię. Więc jeśli jesteście już po seansie, to dobrze, bo zaraz opowiem, jak właściwie doszło do tego, że Marinette i Kagami wyruszyły do Tokio i jaki element układanki tam się pojawił, który, jak się okazuje, ma bezpośredni związek z największym złoczyńcą całego uniwersum Miraculum. Aby w ogóle rozpocząć analizę i przedstawić wątki, o których wspomniałem, musimy cofnąć się do samego początku, do scen, które dały nam pierwsze odpowiedzi jeszcze w animacji 3D, bo to właśnie w Paryżu wszystko się zaczyna. Pierwsza scena to spotkanie Kagami i Feliksa w ich kosmostrojach, które, muszę przyznać, wyglądają fenomenalnie. Krótki, ale bardzo wymowny dialog między nimi pokazuje, że Feliksowi coraz trudniej żyć bez Kagami. Tęskni za nią każdego dnia, a w jego głosie naprawdę słychać emocje. Kagami stara się zachować spokój i odpowiada, że to dla nich obojga ciężka próba, którą muszą przetrwać. Felix, zakochany jak zawsze, pyta, czy zobaczą się w przyszłym tygodniu o tej samej porze i w tym samym miejscu. To piękne nawiązanie, bo z odcinka Sleeping Siren z szóstego sezonu wiemy, że właśnie w taki sposób lubią się spotykać. Jednak Kagami odpowiada tylko, jeśli wszystko pójdzie dobrze. I w tym jednym zdaniu czuć, że coś ją dręczy. Widać, że w jej sercu wciąż kryje się nierozwiązana sprawa, z którą zmaga się od dawna. I to właśnie w Tokio znajduje się jej źródło rozwiązania. A co z Marinette, która ma jej towarzyszyć w tej podróży, można powiedzieć, że na drugi koniec świata? No u niej podobna sytuacja, tylko że w wersji Adrienette. Adrien wyjechał do Nowego Jorku na parę dni, zostawiając swoją stęsknioną dziewczynę w Paryżu. Dlaczego tam poleciał? Na razie nie wiadomo, choć finałowa scena, o której opowiem później, może to częściowo wyjaśnić. Fajnym też zabiegiem twórców jest scena tańca, bardzo symboliczna. Marinette wyobraża sobie, że tańczy z Adrienem tak jak w pierwszym odcinku specjalnym. To romantyczny moment ucieczki w marzenia, które jednak przerywa Kagami, informując, że Tokio potrzebuje Biedronki, bo jak się okazuje, gigantyczny potwór zniszczył ratusz w Tokio, lecz nowa drużyna bohaterów Stellar Force, która jak na razie nie jest zjednoczona, zdołała go powstrzymać, zanim wyrządził większe szkody. Drużyna jest świeża, dopiero zaczyna swoją przygodę, ale Kagami nalega, by Marinette pojechała właśnie z nią. W Więc czuć, że Kagami coś ukrywa, że to nie tylko Tokio potrzebuje Marinette, ale raczej Kagami potrzebuje Marinette, by coś rozwiązać. I ta sprawa dotyczy Kazuno, o którym słyszymy po raz pierwszy w samolocie. Tak czy inaczej dziewczyny lecą prosto do kraju kwitnącej wiśni, gdzie, ciekawostka, dzięki Tiki Marinette będzie mogła porozumieć się z miejscowymi, co jest naprawdę interesującą umiejętnością Kwami. A w drodze do nowego miejsca dla naszej bohaterki widzimy efektowne przejście z animacji 3D do 2D, nawiązujące do stylistyki, w jakiej tworzono cały odcinek rozgrywający się w Tokio, co jest świetnym wizualnym zabiegiem symbolicznie oddzielającym oba światy. I to właśnie tam, moi drodzy, w samym sercu Japonii rozpoczynają się nowe historie Marinette, z którymi musi się uporać. Wpierw może zacznijmy od krótkiego przedstawienia nowej ekipy tokijskich bohaterów, którzy zadebiutowali w tym właśnie odcinku, który wydaje mi się, że pełni funkcję takiego lekkiego pilota wprowadzającego Stellar Force, nową generację bohaterów uniwersum Miraculum, których dalsze losy będziemy śledzić w zapowiedzianej serii Miraculum Stellar Force. Gwiezdna drużyna to 12 uczniów: Billy, Nico, Miki, Jeula, Rio, Majot, Anglia, Julu, Karelia, Bulgan, Gis i Kazuno. Młodzi, ambitni, ale też zmagający się z własnymi problemami. Są oni strażnikami Gwiezdnej Matrycy, rozbitej starożytnej broni kosmicznej, która daje im moce do obrony Tokio przed potworami kaiju, stworzonymi przez złoczyńcę Modelera, który ma pod sobą trzech pomocników. Drużyna wzorowana jest na klasycznych japońskich seriach typu Super Sentai. Kolorowe kostiumy, charakterystyczna broń, supermoce i synchronizacja ruchów. Wiecie, tacy japońscy Power Rangers. Ich pomocnikami, jak mogliśmy zauważyć, są robociki zwane sprite'y, które można powiedzieć, że pełnią rolę ich kwami. A każdy z bohaterów ma imię odpowiadające swojemu znakowi zodiaku, a ich moce pochodzą z kryształów matrycy gwiezdnej. I tak przy okazji możecie też napisać w komentarzach, jakie macie znaki zodiaku i którymi członkami drużyny byście byli, bo ja na przykład byłbym Julu, bo jestem spod znaku raka. Warto też dodać, że choć to nowa drużyna nie jest jeszcze zgrana, brakuje im lidera, dyscypliny i wspólnego celu. Kagami, która zna ich wszystkich z czasów szkolnych w Tokio, sama wspomina, że planowali dopiero wybrać nazwę czy tam przywódcę, ale jak to bywa przy 12 charakterach, zdania są nieco podzielone. Widzimy to zresztą w trzech starciach z kaiju, które pokazują, jak ewoluują jako zespół. Podczas pierwszej walki z potworem, tej, o której mówiły media, widać, że to ich pierwsza albo jedna tam z pierwszych misji. Brak koordynacji, nie wszyscy są na miejscu, a współpraca praktycznie nie istnieje. W drugiej walce, tej zakłócającej kąpiel Marinette i Kagami, pojawia się już Biedronka Ryoko. I choć idzie im nieco lepiej, to wciąż działa to chaotycznie. Ich przeciwnik, ogromny robot kaiju stworzony z taksówkarza, okazuje się naprawdę wyjątkowo trudny do pokonania, ale na szczęście Biedronka uczy ich, jak współpracować, korzystając również ze szczęśliwego trafu. A przy pomocy Kazuno, który odkrywa słabe punkty tego potwora, bo ma taką moc, udaje się zakończyć walkę sukcesem. Więc jako tako udało się tutaj coś działać, ale gdyby nie Biedronka, to ten facet z taksówki gryzłby aktualnie piach. No, natomiast trzecie i ostatnie starcie to już taka kulminacja. Widowiskowa bitwa, w której drużyna w końcu działa jak jeden organizm.
Ogromna walka z małymi potworami, jak i tymi największymi, do których pokonania potrzebny był wielki Megazord. I nie tylko od Stellar Force, ale też od Biedronki i jej szczęśliwego trafu. Dostarczyła naprawdę świetnych emocji. To była widowiskowa scena, którą oglądało się z przyjemnością, także dzięki bardzo ciekawej animacji, do której przyznam szczerze wcześniej byłem sceptycznie nastawiony. I mimo wszystkich trudności, bohaterom udaje się po raz kolejny powstrzymać modelera, a Tokio zostaje ocalone. Gwiezdna drużyna naprawdę staje się drużyną, a dzięki pełnemu zjednoczeniu mogą nawet naprawiać szkodę wyrządzone w mieście, dokładnie tak jak to robi Marinette swoją niezwykłą Biedronką. I to właśnie w tej bitwie narodziła się nowa ekipa tokijskich bohaterów. Świeża, niedoświadczona, ale pełna potencjału i gotowa na kolejne wyzwania, które dopiero staną im na drodze, a ich zjednoczenie nie byłoby możliwe bez rozwiązania, jakby nie patrzeć, konfliktu między Kagami a Kazuno, wątku, który okazał się jednym z kluczowych elementów w uratowaniu Tokio i całej tej podróży. Bo jak można by było to skwitować? Kagami, Kagami, Kagami. No jak to Biedronka mawiała. Cały jej wątek przewija się przez cały odcinek, od pierwszych scen w Paryżu aż po finał, w którym sprawa z Kazuno wreszcie znajduje swoje zakończenie. I właśnie tutaj poznajemy więcej szczegółów z przeszłości Kagami i dowiadujemy się, dlaczego tak nerwowo reagowała na samo wspomnienie jego imienia. Marinette próbowała ją tam delikatnie dopytywać, o co tu chodzi, ale Kagami milczała i to właśnie dlatego zabrała ją do Tokio, żeby raz na zawsze zamknąć ten rozdział. Pierwsze poważniejsze informacje poznajemy podczas ich wspólnej kąpieli w domu babci Kagami. Okazuje się, że podobnie jak Adrien, większość życia spędziła w domu, ucząc się w izolacji i opuszczając go jedynie na zawody szermiercze. W wieku 14 lat poprosiła matkę, by mogła pójść do szkoły. Ta się zgodziła pod warunkiem, że sama na to sobie zapracuje. I zapracowała. Trafiła do prestiżowej Akademii Kano, gdzie poznała grupę 12 przyjaciół, w tym chłopaka imieniem Kazuno, w którym się zakochała. Był jej pierwszym prawdziwym przyjacielem, kimś, kto okazał jej dobro bez oczekiwania czegokolwiek w zamian, czego Tomoe nigdy jej nie nauczyła. Dla Kagami to było coś nowego, dlatego szybko pomyliła, tak mi się wydaje, wdzięczność z uczuciem. Niestety Kazuno był od zawsze zakochany w Miki, jej szkolnej rywalce, co tylko pogłębiło ból i poczucie odrzucenia. A kiedy dostała wiadomość od swojej matki o wyjeździe do Paryża, co też wiemy z odcinka jak Gozen z sezonu 6, zerwała kontakt z Kazuno, chcąc oszczędzić sobie cierpienia. I od tamtej pory żyła z tym ciężarem, który ciążył jej na sercu. No a w Tokio z pomocą Marinette wreszcie zebrała się na odwagę, by wszystko sobie naprawić. To właśnie dzięki Marinette, która nie dość, że wsparła ją po prostu swoją obecnością i ciepłym słowem i naprawdę dobrze, że ma taką przyjaciółkę jak ona, to ta jeszcze zorganizowała spotkanie z jej dawnymi przyjaciółmi, dając jej szansę, by powiedziała to, czego wcześniej nie potrafiła.
I tak Kagami, mając możliwość podczas ostatecznej walki z odcinka odczytać Kazuno list do niego. List, który widzieliśmy już na początku tego odcinka. Pisała w nim, że chciała z nim tańczyć przez całe życie, ale dla niej muzyka ustała tamtego dnia. Dziękowała mu za te kilka kroków, które razem wykonali i przyznała, że choć kiedyś powiedziała mu, że taniec z nim był cierpieniem, to tak naprawdę był wszystkim. Żałowała, że nie potrafiła wcześniej przyznać się do swoich uczuć, że była smutna z powodu wyjazdu i bała się utraty kogoś, kto był jej pierwszym przyjacielem. Dziś kocha kogoś innego, ale wiedziała, że zanim pójdzie dalej, musi uzdrowić swoją ranę, którą sama zadała. I w tej scenie właśnie, moi drodzy, widzimy przepiękny obraz emocjonalnej dojrzałości. Kagami odważa się przeprosić, Kazuno zaś jej wybacza, a jednocześnie odzyskuje smoka do tańca, symbolicznie przywracając ich przyjaźń do życia, a drużynę Stellar Force na właściwe tory. Ona wreszcie może odetchnąć z ulgą, uwalniając się od ciężaru przeszłości i to naprawdę fajna przemiana tej postaci, którą widzimy już w sezonie szóstym. A po tej przygodzie i wyjaśnionych wątkach naprawdę polubiłem Kagami jeszcze bardziej i mam nadzieję, że z Felixem będzie jej dobrze. I tak, moi drodzy, wszystko dobrze się skończyło. Może wreszcie spokojnie wrócić do Paryża, w pełni poświęcić się swojej bohaterskiej misji i oddać się nowemu związkowi z Felixem. Widzimy to chociażby po pozostawionej przez nią do niego wiadomości. Czuć w niej szczerość, miłość i tęsknotę. I co najważniejsze, ten odcinek przynosi nam też nową Kagami. Jej fryzura, styl i pewność siebie. Coś, co widzieliśmy już w szóstym sezonie. Teraz wreszcie ma swoje źródło, bo to właśnie tutaj wszystko się zaczęło. W Tokio. Zaś nowy strój Marinette, który również widzieliśmy w sezonie szóstym, też miał swój początek właśnie w Tokio. Tak samo jak narodziny nowej drużyny bohaterów, gwiezdnej drużyny, której udało się ostatecznie zjednoczyć dzięki Biedronce i Kagami, a ich dalsze losy poznamy w zapowiedzianej serii pobocznej Miraculum Stellar Force, zaplanowanej na 2027 rok. Dokładnie tak, więc jeśli ten odcinek wam się podobał i chcecie zobaczyć więcej tokijskich przygód, pozostaje tylko jedno: uzbroić się w cierpliwość, bo to właśnie tam rozegra się dalszy konflikt między gwiezdną drużyną a Modelerem, złoczyńcą, który pragnie zdobyć tak zwane Stellar Matrix dla własnych celów, ale nie będzie w tym sam, bo pomagać ma mu nikt inny jak tajemniczy Najwyższy. I wszystko wskazuje na to, że pojawi się on nie tylko w serii Stellar Force, ale także w kolejnych odcinkach specjalnych, w tym, który skupi się również na Czarnym Kocie. Ale może po kolei. Dlaczego właściwie Czarny Kot poleciał do Nowego Jorku? Dlaczego Najwyższy jest tak ważny dla całego uniwersum Miraculum? I dlaczego te dwie historie, jak przypuszczam, są ze sobą powiązane? Jeśli chodzi o samego Najwyższego, to jak dobrze pamiętacie, po raz pierwszy usłyszeliśmy o nim pod koniec 23 roku podczas emisji paryskiego odcinka specjalnego. Nie dowiedzieliśmy się wtedy zbyt wiele, wiadomo jednak, że to istota lub byt, jak zwał tak zwał, która kontroluje równoległy świat. Niektórzy spekulowali nawet, że to może jakaś tam zła wersja Wangafu, ale raczej to tylko jak na razie teoria. Tak czy inaczej, kto widział paryski odcinek, ten wie, że wtedy po raz pierwszy jako Jaką mieliśmy z nim do czynienia. W tokijskim odcinku spotykamy Najwyższego ponownie i to w dwóch ważnych scenach, w których możemy dowiedzieć się o nim znacznie więcej. Pojawia się on przed modelerem w postaci ogromnej pomarańczowej kuli energii, dzięki której może się z nim komunikować, tak mi się przynajmniej wydaje. W każdym razie nie jest obecny cały czas, pojawia się tylko wtedy, gdy ma coś istotnego do przekazania. Z ich rozmowy wynika, że mają między sobą pewien układ. Najwyższy obiecuje modelerowi pomóc w zdobyciu każdego fragmentu tzw. Stellar Matrix od Gwiezdnej Drużyny, a w zamian modeler ma mu pomóc się wydostać, bo jak widać Najwyższy jest uwięziony, więc potrzebuje sprzymierzeńca, który pomoże mu się uwolnić i zapewne wkroczyć do naszego świata. Z kolei modeler, który sam chce opuścić Ziemię, z tego co się tam dowiedziałem i z tego co zrozumiałem, potrzebuje mocy Stellar Matrix, bo jego statek jest no w dość opłakanym stanie, więc idealna wymiana. Modeler też otrzymuje od Najwyższego jakąś tajemniczą moc, nie wiem, może ulepszenie czy coś w tym stylu, aby ten mógł lepiej walczyć z bohaterami i zdobyć potrzebne fragmenty. Tylko że patrząc na Najwyższego, tak mi się przynajmniej wydaje, coś czuję i nie zdziwiłbym się, gdyby ostatecznie go oszukał. No co też ciekawe, wygląda na to, że ten Najwyższy nie jest tym samym, o którym słyszeliśmy z odcinka paryskiego. Tamten miał kontrolę nad swoim światem, a ten, jak widać, jest uwięziony, ograniczony i desperacko szuka sposobu, by odzyskać wolność. Tak w skrócie, bo za tym pewnie kryje się jakaś tam jeszcze dla nas nieznana historia. Ale wiemy też, że zna Biedronkę Ryoko, bo widział ich w akcji. A warto też dodać, że tokijski odcinek specjalny dzieje się między tam szóstym a piątym, więc Najwyższy mógł obserwować Marinette Ryoko na przykład podczas wydarzeń sezonu piątego albo nawet z odcinka Rio, który podobno czasowo przypada mniej więcej w trakcie czwartego sezonu. I bardzo możliwe, że to właśnie tam dostaniemy kolejną część układanki, która pozwoli lepiej zrozumieć jego plany. A tak mi się przynajmniej wydaje. Bo jak głoszą plotki, <laughs> że tak powiem, Najwyższy to największy złoczyńca w całym uniwersum Miraculum. Taki, że tak powiem, Thanos tego świata. Istota, z którą prędzej czy później wszyscy bohaterowie będą musieli stanąć twarzą w twarz. Nawet jeśli Najwyższy potrafi dawać innym moc, to co jeśli to on pojawił się w finałowej scenie sezonu piątego? Pamiętacie moment, gdy Lila zakładała Miraculum Motyla, a za jej plecami pojawiły się błękitne błyski? Co jeśli to właśnie był Najwyższy? Może zawarła z nim pakt, tak jak samo on z modelerem, obiecując jej pomoc w zamian za własne korzyści. Dzięki temu stała się taka Chrysalis, posiadająca moc, która pozwala jej ukrywać swoją tożsamość na różne sposoby. A wiemy, że Lila chce odkryć prawdę i raczej odkryć tożsamość o bohaterach, a szczególnie Biedronki. Nie znamy jej głównej motywacji, ale jeśli naprawdę współpracowałaby z Najwyższym, to wydaje mi się, że miałoby to sens, bo to on pociąga za wszystkie sznurki, a każdy, kto z nim współpracuje i współpracowałby, staje się tylko narzędziem w jego planie, nawet jeśli będą mieli z tego jakieś tam swoje korzyści. Jeśli ta teoria okaże się prawdą, to można założyć, że Najwyższy szuka pomocy wszędzie, gdzie się tylko da, w różnych zakątkach świata, wśród różnych złoczyńców, obiecując każdemu to, czego pragnie w zamian za własną wolność. Czy ten gagatek z Szanghaju, czy Nowego Jorku, czy Modeler, czy może właśnie Lila i kto wie, może Królestwo. No i tutaj właśnie też pojawia się Czarny Kot, bo wątek z Nowego Jorku ewidentnie też jest z tym wszystkim, tak myślę, powiązany. Finałowa scena pokazuje nam Adriena, czyli Czarnego Kota w trakcie konfrontacji z potężnym przeciwnikiem o 6 palcach wychodzącym z wielkiego portalu. Ta scena dzieje się równolegle do wydarzeń z Tokio, w momencie gdy Marinette i Kagami wracają do Paryża. Marinette nagrywa również głosówkę do Adriena, który odsłuchuje ją przed nadchodzącą walką. I wtedy właśnie widzimy, jak otwiera się nowy rozdział, bo jeśli przyjrzymy się temu uważnie, to widać, że to nie jest przypadkowy złoczyńca. Uważam, że on musi być powiązany z Najwyższym, bo nawet jeśli Modelerowi nie udało się pokonać w tym odcinku Stellar Force, ale i tak będzie z nimi się konfrontował w tej pobocznej serii, to Najwyższy rozszerzyłby swoje działania w innych miejscach, ponownie na przykład w Nowym Jorku. Tylko czy to on stoi za tym nowym zagrożeniem? Myślę, że tak, ale czy faktycznie to tego dowiemy się zapewne dopiero podczas premiery tego nowego odcinka specjalnego i wtedy też poznamy prawdziwy powód, dla którego Adrien poleciał do Nowego Jorku. Ale jedno jest pewne, to co nadchodzi to dopiero początek, a patrząc na to, jak twórcy ujawniają nam tę historię kawałek po kawałku, to nie dość, że ten temat jest na tyle ciekawy, że myślę, że go warto omówić w osobnym materiale, to jeszcze mam wrażenie, że nikt z nas nie jest jeszcze gotowy na to, co nadchodzi. Moi drodzy, jak wasze finalne wrażenie po piątym odcinku specjalnym w Tokio? Czy uważacie, że był to dobry odcinek pilotażowy dla nowych bohaterów i czy czekacie na premierę pobocznej serii o nazwie Miraculous Stellar Force? Dajcie znać w komentarzach i subujcie z dzwoneczkiem, by nie przegapić moich następnych treści. Dzięki za obejrzenie, sprawdzajcie opis i do usłyszenia następnym razem. Bye bye.